Dziewczyny, mówię wam, taką imprezkę zrobiłem, że była nawet bitwa na balony z wodą. Serio? To musiała być ekstra impreza. <laughs> Chciałabym to zobaczyć. Hejka, z czego się śmiejecie? Olek właśnie opowiada o swojej imprezce w domu. Podobno było mega. Żałujcie, dziewczyny, że was nie było. Pewnie nikt nie zrobi lepszej imprezy ode mnie. Było tak superowo. Jasne, jasne, Olek, znowu się tak nie przechwalaj. Ja też robię ekstra imprezy. Tak? Ciekawe. Takiej jak ja to nigdy byś nie zrobiła. Pff, bez problemu. No to Julka, może zrobisz i zaprosisz nas do siebie do domu? No pewnie. Julka, zrobisz? Tak, a dlaczego nie? U nas w domu? U nas w domu. Julka, jesteś tego pewna? Myślisz, że mama się zgodzi? Jasne, że się zgodzi. Jak tylko wrócimy do domu, to zapytam. To kiedy mamy przyjść? Jutro o 18:00. Super, idziemy na imprezkę. Ciekawe, jak się będziemy bawić. Na pewno nie tak fajnie jak u mnie. Paulina, słuchaj, mam dobrą wiadomość. Jutro przychodzi mój szef na kolację ze swoją żoną. Jak dobrze pójdzie, mogę dostać nawet awans. O, świetna wiadomość. Ale to już jutro, nie mogłeś powiedzieć mi wcześniej? Sam nie wiedziałem. Proszę cię, postaraj się, to bardzo ważne spotkanie. No dobra, coś wykombinuję na tę kolację. Dzięki, jesteś kochana. No to lecę, pa. Co tu ugotować? Kurczak z warzywami, fasolka po bretońsku. Nie, tu musi być coś specjalnego. Mama, mama! Co tam dziewczynki, jak tam w szkole? Dobrze, mamy pytanko. O nie, tyle tych składników, że muszę zrobić listę zakupów. Możemy zrobić jutro małą imprezkę klasową w domu? Tak, tak, możecie. Co ja jeszcze miałam kupić? Jest! Widzisz, mówiłam, że się zgodzi. Czekaj, czekaj, Julka, powiedziałaś jutro? No. Jutro odpada. Ale mamo! Przykro mi, jutro mamy bardzo ważnych gości. Na kolację przychodzi szef od taty i jego żona. O nie, i co teraz? Powiedziałaś już całej klasie, żeby przyszli jutro. Musimy odwołać, nic nie poradzimy. Nie, nie mogę, Tola, wiesz jak Olek się będzie ze mnie naśmiewał? Zrobimy tę imprezkę, zobaczysz. Ale jak? Przecież będą goście. Będziemy cicho. Cicho? Na imprezie? Jak chcesz, ale czarno to widzę. Paulina, i jak wyglądam? Zaraz przyjdzie mój szef, ale się stresuję. Spokojnie, Max, wyglądasz świetnie, wszystko będzie dobrze. A wy, dziewczynki, zachowujcie się grzecznie, proszę was. Zaraz przyjdzie nasza klasa, musimy coś wymyślić. To my, mamo, może lepiej będziemy w swoim pokoju? No właśnie, znowu coś nabroimy i będziesz na nas krzyczała. No dobrze, może faktycznie tak będzie lepiej.
O, Max, twój szef już jest. Oby wszystko poszło dobrze. Dzień dobry, Max. Witam, zapraszamy dalej. Dziękujemy, to moja żona Klara. Dzień dobry. A to moja żona Paulina. Bardzo mi miło, zapraszam do stołu. Macie piękny dom, naprawdę jestem pod wrażeniem. Och, dziękuję, sami wybieraliśmy meble. I co, jak tam? Już siedzą przy stole. Świetnie, zaraz przyjdą dziewczyny i chłopaki na imprezkę. Muszą przejść tak, żeby nikt ich nie zauważył. Chodźcie, chodźcie, przygotowałyśmy mnóstwo zabaw. Dzień dobry. Cicho, Nikola. No co, chciałam się przywitać z twoją mamą. Nie trzeba, chodź do pokoju. Uff, chyba nie zauważyli. Czy ktoś powiedział dzień dobry? Julka, Tola, przyszedł ktoś? Nie, mamo, a skąd? Nikogo tu nie ma, oprócz nas. <laughs> Będziemy się bawić w pokoju, cichutko. Okej, mam nadzieję. Ale macie grzeczne te bliźniaczki, po prostu aniołki. Dziękuję, staramy się. No to co robimy? Chyba nie będziemy siedzieć i patrzeć na telewizor. <laughs> Olek, no jasne, że nie. Może pogramy na gitarze? Tak! Nudy! Lepiej potańczmy. Wow, ale zabawa! I to jest impreza! O nie, Julka, to pewnie wszystko słychać na dole. Myślisz? Lepiej coś wymyśl, mama zaraz tu będzie. Co to za odgłosy? To chyba dobiega z góry. Cały sufit się trzęsie. Lepiej pójdę sprawdzić. Hej, co powiecie na zabawę? Tak, zabawa! Że niby jaką? Zabawa w chowanego. Jak ktoś tu wejdzie, to wszyscy się kryją, tak żeby nas nikt nie widział, okej? Fajnie, podoba mi się ta zabawa. Uwaga, mama idzie! Kryć się! A, pod kanapą chyba mnie nie zauważy. Ja wchodzę na górę. Chodź, Bartek, tam jest dużo miejsca. Julka, Tola, co wy wyprawiacie? Muzykę słychać nawet u sąsiadów. Przepraszamy, mamo. Chciałyśmy potańczyć. Nie włączajcie więcej radia. Okej, już nie będziemy. Uff, mało brakowało. <gasps> Ale miałam kryjówkę. Nie zauważyła mnie. Mnie też nie. To co, tańczymy dalej? Tak! Nie, Olek, dość muzyki. Pobawmy się w coś innego. Może Chińczyk? Aleś wymyśliła. Nuda. No to warcaby? Pff, jeszcze lepiej. A co powiecie na jazz dance?
Tak, tak, Just Dance! Jestem w tym dobra! Tylko nie Just Dance! Wiem, może po prostu pobawimy się glutem. Zabawa glutem zawsze jest fajna. A masz do niego brokat? No jasne! No więc glutowa zabawa. No dobra, może być ciekawie. Super to wymyśliłaś, Tola. Z tą zabawą nie będzie problemu. Będziemy cicho. Zobaczcie, jakie mamy ekstra gluty. Ten już ma trochę brokatu, super. A ten drugi takie śliczne perełki i muszelki. A popatrzcie na tego gluta. Zajmie chyba cały basen. Nie mogę się doczekać, kiedy dodamy brokatu. Uwaga, zaczynamy! Jeszcze, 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 jeszcze! Wow! Basen w glucie! Ale fajowy! Już wygląda super! Zobaczcie, jakie bańki! Przebijemy ją. Puu! <laughs> Uuu, glutowe szaleństwo! Fajny ten niebieski glut, to teraz otwórzmy resztę. Uwaga, leci zielony! Wychodź, glucie! Ale ładny! Zobaczcie, ten ma koraliki i muszelki. <laughs> Ale zabawa! Został nam ostatni glut, a miejsce w basenie jeszcze jest. Ten jest z brokatem. O, ale się potem fajnie chodzi. <laughs> No skakujcie, dziewczyny, czego się boicie? Nie, Olek! <laughs> Zobaczcie, jak fajnie się połączyły. Już jestem. O czym rozmawialiście? Wszystko w porządku na górze? A tak, dziewczynki zagalopowały się w tańcu. Ale spokojnie, już nam nie będą przeszkadzać. Nam to wcale nie przeszkadza. Dzieciaki zawsze coś wymyślą. To co, Max? Może porozmawiamy o awansie? Najwyższy czas, prawda? Szefie, byłbym zaszczycony. Czekałem na ten moment bardzo długo. O nie, tylko nie to! Co? Nie chcesz awansu? Paulina, co z tobą? Co? Awans? Tak, przepraszam, oczywiście, że chcemy. Ale fajne te gluty i można po nich skakać!
Znowu? Ach, te dzieciaki. <laughs> Co te dziewczyny znowu wymyśliły? Przepraszam na chwilę, zaraz wracam. Może wyjdziemy na zewnątrz trochę się przewietrzyć. Świetny pomysł. Może wreszcie nam się uda dokończyć rozmowę. O nie, lepiej nie skaczmy, bo znowu zaraz przyjdzie mama. O, chyba już za późno. Mama tu idzie. Kryć się, ktoś idzie. A, nie znajdzie mnie, nie znajdzie mnie. Julka, Tola, czy ja widziałam gluta spadającego z balkonu? Czy mi się przywidziało? Co? Glut? Jaki glut? My już się nie bawimy glutami, mamo. Coś ci się musiało przywidzieć. Dziwne. <laughs> Co to za śmiech? Śmiech? Jaki śmiech? Dzień dobry, pani Paulino.
Dzień dobry, pani Paulino.
<gasps> A co wy tu wszyscy robicie? Przyszliśmy na imprezkę do Julki i Toli. Julka, Tola, macie mi coś do powiedzenia? O, ale jesteśmy cicho i nie przeszkadzamy tacie. To co, Max, jesteś gotowy na awans? Oczywiście, szefie, czekałem na tę chwilę od lat. Myślimy, że jesteś idealnym kandydatem na to stanowisko. A, co to jest? Zabierzcie to ode mnie! Kochanie, co ty masz na głowie? Paulina, Paulina, chodź szybko! O nie! Szybko, na dół! O nie, przepraszamy, nie wiemy, jak to się mogło stać. O, nasz glut. <laughs> Ale zabawa, zobacz, Bartek. Olek, przestań się śmiać, to wcale nie jest śmieszne. No właśnie, teraz na pewno nie dostanę awansu. <laughs> To takie zabawne, już dawno się tak nie uśmiałam. To szef nie jest na mnie zły? No skądże, Max? Dobra zabawa to podstawa. Powiem szczerze, że na tej kolacji było trochę nudnawo. A tu nagle glut. <laughs> To co, dostałem ten awans? No pewnie, jesteś moim najlepszym pracownikiem. Hurra! Julka, muszę przyznać, że ta impreza ci się naprawdę udała. Dzięki za oglądanie. Jeżeli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. A teraz pozdrowionka. Pozdrawiam serdecznie Milenkę i Oliwię Maj, Zuzię Koń, Amelię Żywicką, Sarę, Aleksandrę Zabłotną, Sabinę Jeż, Anetę, Anię Hajosz, Juliet Stargacha, Patrycję Socha, Katarzynę Pawlik oraz Zosię i Tosię Sikorskie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Jesteście super, pa pa!